Szpital psychiatryczny na Kleczkowskiej. Przepraszam wrocławian, ale będę mówił takim slangiem, bo to jest niedaleko więzienia. Szpital psychiatryczny. Kiedyś szpitale psychiatryczne były w szczególny sposób projektowane. Były takim zamkniętym organizmem. Były tu pola uprawne, grządki, nawet małe zoo, pralnia, kostnica. Bo zwykle ludzie, którzy tu trafiali, trafiali już na lata. Często tu również umierali. I właśnie jestem na terenie szpitala psychiatrycznego na chyba Kleczkowie, w którym nie jeden artysta bywał. Bo każdy z nas może w to miejsce trafić, kiedy nie będzie sobie radził z rzeczywistością. Szczególnie w dzisiejszych czasach jest coraz trudniej. A tu tajemniczy dom. Można sobie pospacerować i poczuć się trochę inaczej, trochę oddalonym od tej zwykłej rzeczywistości. A tu chyba pozostałość po sadach, czy po sadzie, który tutaj przed laty był. Szpital psychiatryczny. Dlaczego tu jestem? A dlatego, że tam daleko, w zakładzie karnym na Kleczkowskiej, o właśnie coś się dzieje. Tak zwane krzyki, nawoływania.